Witajcie w pierwszym odcinku ze starej wersji My Summer Car. Dzisiaj pokażę wam, jak dojechać do miasta właśnie naszym vanem. Ogólnie jeżeli gracie na starej wersji, no to tym vanem nie będziecie mieli za bardzo jak pojechać, bo na tej wersji on jest od razu dostępny. No i na tej wersji też od razu jest dostępny Gifu, czyli szambiarka. Może stąd będzie ją widać, o tam, widzicie? Tam stoi. No właśnie, wziąłem tą. Właśnie. Ogólnie w innych filmach może się zajmiemy składaniem Satsumy, bo bym chciał z tego nagrać poradnik, ale dobra. Ruszamy. Tutaj mamy jakieś drogi, ale tym się zajmiemy w innym filmie. No to co? Pokażę wam, jak dojechać do miasta. Możecie też popłynąć łódką, traktorem albo możecie też popłynąć, nie popłynąć, no. Możecie pojechać motorynką, możecie popłynąć tym łódką oraz szambiarką. Ogólnie mam nadzieję, że nie spotkamy tego kuzyna w takim zielonym samochodzie, bo może się to źle skończyć. Bo przy próbie nagrywania wcześniej filmu to właśnie doszło z nim do kolizji, no i była niefajna scenka, więc po prostu wyrzuciłem ten film, nie będę wam pokazywał przecież niefajnych rzeczy, bo są niefajne. No logiczne. No tam mieliście po prawej Kekmeta, czyli traktor oraz tą przyczepę na drewno, gdzie możecie zawozić ją, możecie zawozić ten. No i korzystam z wersji z 5 grudnia 2017. Może kiedyś nagram ogólnie odcinek, jak w ogóle taką wersję sobie zrobić, no bo to nie jest proste, to trzeba SteamDB mieć, trzeba kopiować ID w ogóle do różnych wersji, tam numery gry, w konsoli, konsolę Steam trzeba włączyć, no to jest ogólnie skomplikowane. Ja nie będę starał się jechać trochę wolniej, tak jak teraz to widzicie, no bo no kurde, Nie mam zamiaru powtarzać tego, co wcześniej. No w sensie tu mogę trochę szybciej jechać, bo on tutaj nie jeździ. Ale w razie czego będę starał się go ominąć w razie czego, bo kurde... No naprawdę nie chcę go ten. No i ogólnie czym różni się My Summer Car w wersji najnowszej 1.0, bo ja zacząłem ogólnie grać, jak jeszcze był wczesny dostęp, ale to był chyba rok 2024, więc ja no trochę już w tą grę gram, ale wiem na tyle, żeby wam zrobić taki poradnik, nie? Bo przegrałem w tej grze około 76 godzin, ale nie zniechęcajcie się poprzez to, bo no wiem, jak dojechać do ten i wiem mniej więcej, jak złożyć silnik, no ale to będę wam przecież opowiadał w innych częściach filmu, jeżeli się uda. Ogólnie, jeżeli myślicie, że jest to powrót do regularnego nagrywania, to nie, bo nie jestem w stanie zagwarantować, że będę regularnie nagrywał, bo może mi nie starczyć czasu i w ogóle, no to musi być... Po prostu nagrywam po prostu, bo mi się podoba to, nie? Nie robię tego z przymusu. Robię to po prostu dla siebie, żeby mieć satysfakcję potem z tego, że ktoś w ogóle ogląda moje filmy, nie? To jest takie fajne uczucie, jak ci ludzie piszą miłe komentarze i w ogóle. No po prostu dlatego postanowiłem, że zacznę tą swoją karierę na YouTubie. Ogólnie nie, w tej wersji nie ma nawiedzonego domu i nie ma przy mechaniku. Przy mechaniku też nie ma ten, jak to się nazywało, mostu. I ogólnie będziemy potem mijać taki domek, gdzie jest taki ktoś mieszka, z którym można grać w karty. W ogóle można wygrać tam dom, samochód. Jestem też duch w tym miejscu, ale to najpierw wam opowiem o tym, jak zdobyć samochód Rusko w ogóle w tej grze, no bo to, żeby ograć tego kogoś w karty, no to wygrać z nim, no to potrzeba czasu. A jeżeli chcecie go od razu, od razu, no to będziecie go odpalać zawsze z śrubokrętu. I nie możecie od razu wejść, bo może was urządlić szerszeń, osa czy pszczoła, już nie wiem co do końca, ale coś, co może urządlić.
Dobra, no. No to musicie go wtedy kekmetem, czyli tą. Jedzie pociąg, dobra, ale zdążyłem. No to trzeba tego kogoś ograć w karty. No i musicie to i tak czy siak wstawić do tego jeziora, no bo inaczej może was też urządlić. W sumie nie wiem, czy to jest w tej starej wersji teraz, czy tego tu w tej wersji jeszcze nie było, ale wiem, że w najnowszej tak jest. No. Będziemy ogólnie tutaj na spokojnie jechać, bo gdzieś w tych okolicach go właśnie spotkałem, a nie chcę mieć z nim kontaktu z dużego, bo jeszcze coś się by stało i mi, i mu. Więc będę jechał, myślę, że z taką prędkością, w razie czego wyhamuję, to w razie czego dojdzie tylko do lekkiej kolizji, takiej, że można się dogadać na miejscu. No i teraz powracając do tego ducha, jeżeli tam się przyjdzie, bo tam jest spalony dom ogólnie, jeżeli przyjdzie się z aparatem i zacznie się robić ciągle zdjęcia w nocy, to będzie można spotkać, no, ducha. Taki przezroczysty typek to jest. Tutaj mamy po prawej stronie mechanika, po lewej możemy wywozić szambo. No tutaj skręcamy na Periarabi, czy jak to tam się nazywa. Tu jest ogólnie plus, bo tu jakbyśmy się z nim spotkali, to mogę zjechać, a tak to w najnowszej wersji tu byłby most i nie miałbym jak się z nim minąć, więc... A wiadomo, to jest NPC, to... A tutaj lepiej będę tak uważał, będę tak zjadę. Ogólnie nieraz ten typek z zielonego auta mi zjeżdżał na pobocze, ale ja jednak zawsze wolę uważać, no bo zdarzyło się już kiedyś tak, że... Bo w ogóle w tej grze, jeżeli coś złego się zrobi, może pójść się nawet do więzienia. Nie? Dlatego no w tej grze naprawdę trzeba uważać na wszystko. Każdy ruch może... No każdy ruch może zmienić przebiegłość gry. Może za każdym razem inaczej ta gra się zakończy. No zakończyć to akurat tak samo, ale postępowanie może wpłynąć na grę, na rozgrywkę. I są tutaj, no tu są dosyć brutalne w tej grze ogólnie rzeczy.
No ale no tutaj, no w tym filmie na razie się zajmiemy tylko dojazdem do miasta. Ogólnie już jesteśmy blisko, jesteśmy na ostatnim skręcie. Bo ja wczytałem potem save'a, więc ja podejrzewam, że on w tych rejonach gdzieś teraz jedzie, bo wtedy się NPC restartuje jakby, nie? Więc no tu trzeba uważać, jakby jechał czasami. A boję się, że będzie jechał. No tu go na razie nie widać, to można trochę przyspieszyć. No, ale jeszcze jest ten nawiedzony dom, który chyba w 2018 wprowadzili tą aktualizację, że można, jeżeli się przyjdzie chyba o 22, to będzie normalnie czarna zjawa chodzić, nie? Nie wiem, czy to jest nadal w grze, to było tylko wtedy, bo to na YouTubie się z tego dowiedziałem ogólnie, bo tak to ja tam nie miałem żadnego pojęcia o tym. W ogóle kiedyś to tak mało znałem My Summer Car, bo wcześniej to po prostu sobie tę grę oglądałem na YouTubie, nie? To tyle z tego. No, ale zajmiemy się teraz tym, jak dojechać do pana Tejmo, sklepikarza. No i się ćwierkają sobie ptaszki. Niby wygląda na spokojny survival, ale jednak nagram z tego, możliwe, że nagram. Z My Winter Car też będą filmy może, ale na pewno nagram z My Summer Car kilka części, jak się może nagram, jak złożyć silnik, w ogóle Satsumę, będziecie przynajmniej wiedzieć, jakim kluczykiem. O, i jedzie nasz wybranek. No, to teraz mogę już na spokojnie szybko jechać. Teraz już was nie będę tym zanudzał. Możemy szybciej pojechać, no chyba że nagle się zrespi mi przed nosem, no to będzie trochę źle, ale jako że się z nim minęliśmy, to już się czuję bezpieczniej. Kurde, bałem się tak jechać, jak wiedząc, że on tutaj gdzieś jedzie, no i jechał, no. Ogólnie, bo jeżeli mu pod klawiszem O, tu macie wystawianie okejki, no czyli kciuka do góry, to możecie go zatrzymać, on was może podwieźć. On chyba na pewno... A potem, jak już jesteście u niego i chcecie, żeby się zatrzymał, no to wciskacie też O, no to on się wtedy zatrzymuje, nie?
No, a problem w My Winter Car, no to po prostu jest problem alkoholowy. No, po prostu jest się uzależnionym niestety. Mamy boisko, gdzie w My Winter Car jest to lodowisko chyba. Tutaj gdzieś w tych okolicach w zasadzie mieszkamy. W My Winter Car oczywiście. Tam już zaraz jesteśmy. Jesteśmy już w Perijärvi, możemy trójkę wrzucić sobie. I są Sebiksy. No to są tacy ludzie, tacy szaleni, nie? Oni, no po prostu <laughs> mogą wyrządzić wiele złego, tyle wam powiem. Można tutaj ogólnie też sobie zatankować, to jest diesel, jakby ktoś nie wiedział, tak mi się wydaje. I zobaczcie, no można się tutaj tego napić, ale zgasimy. No i jesteśmy w Perijärvi. Mógłbym zakończyć już ten film, ale wam pokażę, jak się tankuje. To tu trzeba otworzyć. No wiadomo, w innych autach może być inaczej. No i scrollem odkręcacie to. Bierzecie odpowiedni ten. No i tankujecie. Ale ja nie chcę tankować. Ja podziękuję. Zakręcamy. No i są panowie Sebiksy.
Mee sääki kotiis.
Cześć.
Tervetuloa te... Ei kun sinäkös se vaan olitkin.
A tutaj się nie da kiwać. Dobra. No to jest ok, nie? No i jak zobaczycie, tutaj można kupić parówki, makaron, pizzę, wiecie co, mleczko, do bimbru, kawę. Kawy? Tu jeszcze kawy nie było, ale tam kto jest.
No, mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Tutaj możecie kupić potrzebne wszystkie rzeczy do pojazdu. Gaśnica wam się przyda jakby, no, to wam się przyda, więc to byście mogli kupić to, to możecie nawet wszystko, nie? W zasadzie ile macie budżetu, nie? Akumulatory, te rzeczy. Wiadomo, nie kupujcie tyle ile ja, bo to nawet wychodzi za mój budżet, nie? Tu możecie papierosy, ale to będziecie wtedy uzależnieni. Możecie tu wszystko normalnie kupować, nie? Ale jakby ja tego nie będę kupował, zajmiemy się w tym w innym odcinku. No i to by było na tyle. Jeżeli wam się film spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i cześć.